Cześć, z tej strony Pan Czekoladka, a ze mną jest...
Sebastian 44556. Widzicie mnie tu akurat w rogu ekranu.
Nie.
<laughs> Dobra, to dziś...
Ja, kto czyta?
Nie wiem. Może ja mogę wszystkie... Lubię czytać, murzynie.
Dobra, to czytaj.
Dobra, tylko najpierw coś jeszcze powiem taką jakby, ale wiem, tego filmiku. Dołączę tutaj w filmiku opis, czy mam nagrywać z kamerką. Jak uzyskam 10 lajków pod filmikiem z Left 4 Dead 2, to będę nagrywał z kamerką. No, dobra, to zaczynamy czytać?
Mhm.
Sobie osobę to musiałem sobie to.
Ty czytaj.
Zasady, zasady. Aha. Pierwszy punkt. Graj na pokojowym. Możesz niszczyć tylko piasek dusz, soul sand. Cheatowanie tylko popsuje tobie wam zabawę. Rozglądaj się uważnie. Możesz używać komend typu set time. Zbieraj paprotki to punkty. Paprotki? Okej. Dozwolone mody Optifine i minimapka. Mapa dla od 1 do 4 osób. Jeżeli nagrywasz film z tego escape'a, napisz na mój kanał. No to co? Widzimy się na końcu. Powodzenia. HPS mapa jest dość długa. No to co najwyżej zrobimy w odcinku. Ty, co tu niszczysz? Synek. Bo jak cię palnę... Rumun tempo człowieczka. Fuck!
Paprotka?
Mam jeden punkt. Mam jeden punkt. Dobra, chodź za mną. Idziemy teraz na parkour. Patrz uważnie, ostatnio z Krysikiem żeśmy zawalili kupę wełny po drodze. Założę się tutaj gdzieś będzie jeszcze ukryta na ziemi. Może ty się trochę porozglądaj, a może będę jumpował. Najwyżej gramy zespołowo, więc może cię mogę tepnąć tam gdzieś przez komendę w serwerowych komendach. A, dziwne to było, że mnie wcisnął spacji.
Ile masz FPS-ów?
37.
42. 40, 42. Kurde, zimno mi.
W tym czasie... Ja w ogóle nie mogę wyjść. No.
No fuck, nienawidzę tego klocka. Stąd to będzie chyba długie odcinki będą. Ej, lol, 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 aha. Zawisłem na drabince. No czego shift mi nie chodzi, Boże. Już się frustruję.
No! Już byłem na klocku. Pum.
Ale lagi nie łapię. No fuck, wiecie, Rumun zaraz...
Czy to...
Mam pomysł!
Nie gonisz?
Dobra, dobra, czekaj, ja ci powiem kiedy. No. Czekaj, ty mnie popchasz. No czekaj jeszcze teraz nie.
Tak jak kiedyś? Na drabinkach?
No, czekaj, no i co żeś mi wlazł? Dobra, ja ci teraz popchnę, no.
Teraz ty tutaj stój, ty skacz, ja tu będę stał i tak ciągle.
3. Dobra, biegniesz, ja ci popycham. 3, 4.
No! Byłem na klocku, to po co dwa razy? No.
I się nie ruszaj. Fuck. Lecisz.
Skacz.
To dobra, to ty będziesz moim checkpointem. No. Czekaj, bo ja tu nie mogę, widzę tylko twój wielki łeb. Spacja mi coś nie zaskakuje, nie wiem. Co ty piszesz już pewnie na mnie na czacie, już.
A, no to.
Co piszesz? Zrobię trolla czy coś sobie i kurde co? Zrobię trolla.
Ej, a ty chyba masz tego. Opa, bo ty przecież nie możesz teleportować się.
Nie, nie mam.
To jak ty się typasz?
Dobrze.
Jak ja nie mogę.
No, zamknij się, bo nie mogę. Się wcelować. Czekaj. Czy mam tego shifta, czy nie mam? Dobra. I się nie ruszaj. Co ty nam piszesz? Seba to debil, bo używa opa? No fuck.
Teraz ja, stój tu.
Nie! <laughs> Fuck, pomyliłem się w komendę. Chodź tu, ej, podbij mnie tu, podbij. Podbij. No. Ta gdzie w tą stronę, patafianie? Naprzeciwko klocka, w plecy bij. Idź ty, no idź ty, idź ty.
A co robię nie w tyłek?
No idź.
Nie,
Widzisz? Widzisz?
nie cheatuj.
To nie są cheaty.
No dobra. Teraz ja skaczę.
To ja... No, popchać cię czy nie?
Jeszcze raz.
<laughs> Haha, to powinno przejść do wszechczasu.
Tepej, tepnij mnie, tepnij mnie.
Chyba słyszałem mówię. Teraz ja, zostaw. Ja lubię drabinki. No tak, bo shifta sobie wcisnąłem.
Teraz ja, teraz ja.
Nie. B. Co, cie, pff. Idź. No.
No!
Jeden hit tylko. Idzie. Teraz ja. No jak?
Chłe, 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 chłe. Tepnij mnie, tepnij mnie.
Trzeba shifta tam nie Shifta nie. Czekaj. Ale nie ruszaj się. Jest, jest, jest.
Teraz ja, czekaj. No!
Aha. To dobra, to idź.
No!
<laughs> O ludzie. Ale jest zły. No. Musisz wszystko na shifcie przejść.
No tepnij mnie.
Nie ruszaj się, bo jestem mistrzu. Fuck.
Teraz ja, odsuń się.
Czekaj. No i co żeś zrobił, patafianie?
A ty?
Jaki gość. Aha, to ja... Aha. No.
No. No!
Weź się ustaw, klocu.
Dawaj! Jest!
Jest. Ja to przechodzę, bo ja to już potrafię. No kurde, ja tu podskakuję pod drabinki. Co ona... Rumun aż mnie wystraszył. Dobra, nie skacz. Ja tylko tu mam skylla. Tepnąć?
No.
I się nie ruszaj.
Ale tylko nie daj tej komendy, że jak ty spadniesz od razu w dół. No.
No, czekaj, czekaj.
Teraz ja, teraz ja.
To dobra, dajesz.
Czekaj.
Nie.
Rumun, złapałeś laga. Ja się nie ruszaj, nie ruszaj się. Czekaj, nie ruszaj się, bo ty mi twój łeb zasłania. Skaczę na impro... <gasps> Coś ty...
Co ty zrobiłeś?
Rum! Jezu, kurde, czekaj.
To ty źle komendę wpisałeś.
Nic nie było, nic teraz nie widzicie. Nic nie było, nic się nie stało. Zostaw. Możesz skakać. Aha, i teraz...
O! Ja po tamtej stronie.
Ja idę po tej.
Ja po tamtej. Ja... Gość to przychodził się cieszy. Który to?
<laughs> Który to, no właśnie. LOL, przeszłem dwa levele naraz. A, jak już jestem daleko, daleko.
Ja w dupie mam taki escape, że ty już wszystko wiesz.
Ja też mam taki do dupy escape. Dobra, przeszłem, przeszłem, przeszłem. Uuu.
Weź teraz, tepnij mnie.
<laughs> Nie, jestem bardzo daleko. Dotąd tylko przeszłem, dalej nie mogłem. Dotąd najdalej przeszłem.
Gość z pełnym. Słyszysz? Wszystkie perły Endermana na dół.
Co? Nie słyszałem ciebie.
Tutaj są te perły, masz dać.
Dobra, to wykorzystam je.
Jezu.
Czekaj, bo wyleciałem z mapy. Nic nie było, nic. Ej, Rumun, patrz, gdzie ja jestem. Nic nie było, nic nikt nie widzi. Widzisz, mistrzu, to przeszedł na strzała. To ja idę, bo tu nie będę sterczał. Idę teraz...
Weź ty z cheatami, dlatego.
Co mówisz?
Ty grasz z cheatami, dlatego. Ci łatwiej.
Jakie cheaty?
No, pisało tam wszystko.
Zobacz na filmiku, że... Zobacz na filmiku, że nic nie brałem. Ani z game moda, ani nic.
Kur... Trzeba sobie przychodzić od początku, tam były w skrzyniach enderperły. Na przykład parkura na drzwiach. No fuck! Ja. Dlaczego są takie tempy? Jak to się przechodziło, bo już nie pamiętam. Aha. Ja nie pamiętam, jak to się przeskakiwało. Dobra, to sobie tak tutaj zrobię. <laughs> Już przeszłem kolejnego parkura. Cały prosto.
Weź to ma iść po kolei, razem, a nie, ty już idziesz.
Nie mam stary żadnych cheatów, zobaczyć na filmiku. Moim celem jest znaleźć się na głowie Steve'a. Dotąd doszłem tylko na singlu. I tak ciebie nie było, bo czekałem na ciebie. To ja...
Właśnie ty to przechodziłeś, a ja nie.
To co, tepnąć cię? Tepnąć cię czy nie? Jakbyś chciał to cię tepnąć, to powiedz. I się nie frustruj. Super sprint. Nic nie było, nic nie widać. Jest tak ciemno jak w dupie u murzyna.
Przerwało nam rozmowę, więc...
Przeszłeś. Tam masz checkpointy ci zrobiłem.
O Boże. Fuck, te lagi mnie rozwalają. 24 oraz 50. Rum, obraziłeś się?
Nie.
To czego się nie odzywasz?
No, bo się skupiam. Jak ty na kiblu.
No fuck! Co idziesz do mojego checkpointa? Cio, wypierdzielaj mi stąd. Wypitalaj mi.
No! A.
Dobra, chodź. No ja cię, nie spodziewałem się tego. No czego mi się sprint wyłączy? Wiesz, jak mnie to wkurza? No, zepchałeś mnie.
No, czemu mi się sprint nie włącza?
Dwa razy W się wciska, ale okej. Mi się ofa czasami, jak skacze. No. <laughs>
Głupia woda.
To jest woda, mi tu woda przeszkadza trochę.
Mogę cię uderzyć i wtedy dalej polecisz. No skacz, żeby tutaj mi nikt nie zasłaniał. No leć.
Czekaj. Skacz teraz.
Ale włączysz?
Mhm.
Bo ja tu dojdę nawet z.
No!
Ale mi ciśnie jak gnój. <coughs> Miałem coś powiedzieć, to mnie zakrztusiło. No.
Co zrobiłeś?
Nic ci nie zrobiłem.
Tak, jasne.
No to ty jesteś taki patafian tępy, tylko waliłem w klocka jednego, a ty żeś spadł. A nie w ciebie. No leć. Gościa to spokojnie Ja tylko tam ze starszą drabinką mam problem. A! Kurwa. Patrz, jak ja cisnę wodą. Ja tu na drabinkę też nie mogę wskoczyć, więc mam not skill. A wiem, tam trzeba się obrócić, robić obrót, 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 obrót.
No ja?
Mam skilla takiego, że ci zaraz obwiśnę.
Jaja cię bolą.
Kurczę, czaczek, nie mogę. Patrzę.
No!
Popatrz.
Co ty?
Sadź. Ja cię nie nawalałem, tylko chciałem cię podsadzić, jak spadałeś. Leć szybciej, Rumun, szybciej!
No!
To jest wypad, miałeś...
Wolniej, wolniej! O, o.
Serwera.
Na chwilę mnie wywaliło, więc nie moja wina.
Nie twoja, kup soneta. No fuck, te lagi. Zaraz połamię temu kucykowi rękę.
No. Przez ciebie!
Gdzie się zrobiłem?
No.
Przez ciebie. O! Haje.
To co zrobiłeś?
Frajer, teraz to przechodzisz. Przechodzisz to.
A to nie moja wina, że ty mnie wziąłeś.
Spierdzielaj mi od mojego save'a. To jest moje, ja to przeszłem. No patafian tępy, spierdzielaj. To jest mój save. Bo cię zaraz czymś poskromię, spierdzielaj.
No to ja już kończę odcinek. Na razie, cześć.
No, czekaj, ja jeszcze nie.
To ja kończę, cześć, na razie. Cześć.